Dziękuję Wam za uwagę. Monika Laskowska i
Jak mam na imię?
Amadeusz?
Może być.
Chciałam Cię zapytać jeszcze w takim razie, odbiegając od tego, że Julia jest piękniejsza, TV reklama jest lepsza. Cieszę się bardzo, że zrobiłam coś, kogoś podniosłam do góry i teraz pnął się jeszcze bardziej, bardziej niż ja. Ktoś jest lepszy, piękniejszy i mądrzejszy i fajniejszy. Mnie bardzo to cieszy, że ludzie są inni. A chciałam Cię zapytać o sekstaśmy.
Ja ci powiem szczerze, w tym łańcuchu jest Sylwester Wardęga, ktoś ją bombi na styropianie, jest kontuzja erekcji. Filipowi Zabielskiemu penis za bardzo nie stoi. Jeden ziomek próbował w drugą bazę na chama. Ciężko mi o tym mówić.
Czy uważasz, że twój przeciwnik to pizda?
No?
No.
No to jak mam na imię?
Seweryn?
TV reklama się ostatnio poprawiła, od kiedy cię tam nie ma. Tak, no. Teraz jest Julia, jest piękna.
Jest dużo lepsza ode mnie.
Tak. Tak w skrócie to tak.
Piękniejsza.
No ale to też. I młodsza. No zajebiście silną psychikę. No to jak mam na imię?
No S. Amadeusz? Julia Seweryn? Ja nie wiem.
No ty nie wiesz. Bezimienny.
Bezimienny.
All aboard!